Woda jest niezwykle ważnym związkiem chemicznym. Jej obecność warunkuje życie na Ziemi. Jest ona niezbędna zarówno roślinom, zwierzętom i grzybom, jak i człowiekowi. Jest ważnym surowcem w gospodarce człowieka, ale nie sposób przecież przecenić jej roli w przyrodzie, gdzie jest środowiskiem życia wielu organizmów i pełni rolę zarówno w kształtowaniu krajobrazu, jak i klimatu obszarów.
Woda jest najcenniejszym składnikiem odżywczym. Stanowi średnio 80% masy ciała żywych organizmów. Jest odpowiedzialna za termoregulację, za regulację temperatury ciała. Ponadto jest świetnym rozpuszczalnikiem. Dlatego tkanka płynna, jaką jest krew, rozprowadza składniki odżywcze w ciałach.
Woda jest miejscem życia wielu różnorodnych organizmów, zarówno roślin, jak i zwierząt. Z wodami związane są specyficzne zbiorowiska roślinne, roślinność szuwarowa, podwodna o liściach pływających. Wiele jest również zwierząt, które żyją w wodzie lub trzymają się strefy przybrzeżnej. Zaliczamy tu duże organizmy jak bobry, piżmaki, ptaki wodne, ale również całą rzeszę drobnych żyjątek, owadów, ślimaków, pajęczaków. Województwo kujawsko-pomorskie charakteryzuje się dobrze rozwiniętą siecią hydrologiczną. Przez teren przepływają rzeki, takie jak Wisła, Drwęca, Łobżonka, Osa. Znajdziemy tu również sporo jezior, obszarów podmokłych oraz mniejszych zbiorników wodnych.
Większość obszaru naszego województwa leży w dorzeczu Wisły. Stanowi ona oś hydrologiczną naszego regionu. Najważniejsze jej dopływy to Zgłowiączka, Mień, Drwęca, Brda, Wda, Osa i Mątawa. Wisła połączona jest z dorzeczem Odry poprzez kanał Bydgoski dopływający do Noteci.
Województwo kujawsko-pomorskie charakteryzuje się rzeźbą młodoglacjalną i związaną z tym dużą liczbą jezior. W większości są to niewielkie zbiorniki. Największym z nich jest jezioro Gopło. Są to jeziora rynnowe lub morenowe. Najwięcej jezior występuje na Pojezierzu Brodnickim, Pojezierzu Gnieźnieńskim, Pojezierzu Dobrzyńskim i w Kotlinie Płockiej.
Dla obszaru województwa kujawsko-pomorskiego charakterystyczna jest rzeźba polodowcowa związana z obecnością jezior morenowych i jezior rynnowych. Większość z nich to niewielkie zbiorniki wodne, ale są tu też duże jeziora, takie jak Gopło czy Bachotek. Najwięcej jezior występuje na obszarze Pojezierza Brodnickiego, na Pałukach, na Pojezierzu Chełmińskim i Pojezierzu Wielkopolskim.
Wisła nazywana jest królową polskich rzek. Przez wieki stanowiła arterię komunikacyjną i handlową, zapewniając rozwój i dobrobyt nadwiślańskim ośrodkom. To w jej pobliżu zlokalizowane są największe miasta regionu: Bydgoszcz, Toruń, Włocławek i Grudziądz.
Na długim odcinku Wisła jest nieuregulowaną rzeką, co jest atutem dla rozwijającego się bujnie na jej brzegach życia. Jest to rzeka dzika, meandrująca swobodnie w krajobrazie. Jednak w XIX wieku na terenach zaboru pruskiego dokonano prac hydrotechnicznych, które doprowadziły do jej regulacji. Wybudowano ostrogi rzeczne regulujące nurt, a na terenach zalewowych usypano wały.
Wisła jest środowiskiem życia dla wielu gatunków roślin i zwierząt. Rzeka i jej otoczenie bogata jest w dogodne siedliska, wyspy rzeczne, strome skarpy, roślinność nadbrzeżną. Stanowi również drogę wędrówek wielu organizmów.
Wisła jest niezwykle ważnym w skali Europy korytarzem ekologicznym na osi północ-południe. Wzdłuż rzeki znajdują się bardzo ważne kompleksy leśne, takie jak Lasy Kampinoskie, Puszcza Bydgoska czy też Lasy Gostyńsko-Włocławskie. Wzdłuż Wisły występują cenne siedliska, w których gniazduje wiele gatunków ptaków, takich jak podróżniczek, dziwonia, strumieniówka czy słowik szary. Tutaj też zatrzymują się stada przelatujących w czasie migracji jesiennych i migracji wiosennych rybitw, kwokaczy.
Jest to też bardzo ważne zimowisko blaszkodziobych, m.in. gągoła, a także naszego największego ptaka szponiastego bielika. Wzdłuż Wisły występuje wiele cennych siedlisk płazów. Możemy tu spotkać prawie wszystkie gatunki polskiej herpetofauny, płazów i gadów.
Największym zbiornikiem wód stojących w województwie jest jezioro Gopło, znane w całej Polsce jako kolebka starej kultury Goplan. To tam zamieszkiwał legendarny król Popiel, zanim zjadły go myszy. Jezioro Gopło stanowi serce Nadgoplańskiego Parku Tysiąclecia. Jego roślinność to przede wszystkim łąki i pastwiska z zespołami traw i turzyc. Dominującym typem łąk są łąki wilgotne i świeże. Zbiorowiska leśne ograniczone są do nielicznych płatów. Największy kompleks leśny występuje w okolicach Lubstówka.
Flora Nadgoplańskiego Parku Tysiąclecia liczy 865 gatunków, co stanowi około 30% flory naczyniowej Polski. Woda jest krytycznym czynnikiem, od którego zależy rozwój szaty roślinnej. To właśnie od wody zależy funkcjonowanie lasów łęgowych, to od wody zależy funkcjonowanie lasów bagiennych. Kiedy spojrzymy na jeziora, wokół brzegów zobaczymy występujące szuwary z trzciną pospolitą i pałką szeroko i wąskolistną. Na powierzchni wody zobaczymy rośliny o liściach pływających, natomiast pod wodą występują rośliny całkowicie zanurzone. Jednymi z najciekawszych zbiorowisk związanych z wodami, z wysokim stałym poziomem wody są torfowiska. Wyróżniamy torfowiska niskie, przejściowe i wysokie.
W okolicy Gopła spotkać możemy również halofity, czyli roślinność słonolubną. Występują tutaj takie gatunki jak mlecznik nadmorski, muchotrzew solniskowy czy świpka morska. Ostoja Nadgoplańska poszczycić się może również bogactwem ptaków wodno-błotnych. Woda jako surowiec wchodzi w skład produktów spożywczych, jest źródłem energii w odpowiednich warunkach, pełni również funkcję transportową i jest niezwykle ważna dla rolnictwa.
Woda jest również ważnym elementem w gospodarce człowieka. Rośnie także jej rola jako motora rozwoju turystyki.
Woda stwarza wiele możliwości do uprawiania turystyki wodnej, na przykład takiej jak kajakarstwo czy żeglarstwo. Na kajaki możemy się wybrać na przykład na rzeki takie jak Wda, Brda, Drwęca lub pożeglować sobie na Zalewie Koronowskim, Włocławskim czy na jeziorze Gople.
Człowiek od wieków stara się ujarzmić rzeki czy przystosować do swoich potrzeb jeziora. Ważne jest, aby w tych wszystkich działaniach zachować umiar i rozsądek i prowadzić działania tak, by zachować walory przyrodnicze przekształcanych miejsc. Jest to zgodne z ostatnimi trendami w ochronie przyrody, polegającymi na wdrażaniu w życie idei zrównoważonego rozwoju.